Hejka wszystkim, witam was bardzo serdecznie w świecie anomalii e, I dzisiaj witam się z wami we vlogu, w którym mam nadzieję, że będzie się dużo działo Ponieważ zabiorę was do Słowacji e, Wiem, że już bardziej chyba wszyscy czują wiosnę niż zimę Ale ja jeszcze pojadę tam na deskę e, Więc mam nadzieję, że będzie fajnie Chciałam wam zrobić jeszcze taki początkowy update czytelniczy Czego się możecie spodziewać w tym vlogu Tak mi się wydaje, bo, bo jeszcze nie jestem pewna Może sobie, nie wiem, nieprzewidywalnie zacznę coś jeszcze innego ale generalnie tak, czytam Twitch. O tej książce możecie posłuchać w tym filmie, w tym filmie, chyba, chyba tutaj, <laughs> w tym filmie, w którym czytam 24 godziny, to co jakby Wy wybierzecie. No i co? Na razie w sumie za bardzo się nie ruszyłam od tamtego momentu, więc po prostu będę kontynuować. Fajna, wciągająca, mam ostatnio zasój czytelnicze, dlatego w sumie jeszcze dlatego, tego nie skończyłam, ale fajnie się to czyta, więc mam nadzieję, że uda mi się skończyć. I druga książka, to co to jest? To są dziewczyny, którymi byłam. Tą książkę no, jestem dosłownie na 20 stronie, więc Wam jeszcze o tym nie opowiem Mam nadzieję, że uda mi się jakoś kontynuować, bo jestem ciekawa, ale po prostu jakoś nie miałam weny ostatnio e, Oprócz tego słucham w audiobooku Lśnienia Kinga w którym w sumie się na razie nic nie wydarzyło, więc zostało mi jeszcze jakieś 13 godzin. Mam nadzieję, że skończę, ale wydaje mi się, że to jest ambitny plan. I to wszystko, co chciałam Wam jak na razie powiedzieć, więc tak zapraszam Was do dalszej części tego filmu. Mam nadzieję, że będziemy się super bawić. No, i w sumie jak na razie to wszystko. Pa! pa. Jesteśmy już w hotelu i w sumie dzisiaj już no jest wieczór, jest noc, więc nie będziemy już jeździć, ale się powoli rozpakowujemy, jest generalnie fajnie, mamy bardzo duży pokój, ja będę spać na łóżku piętrowym, jeśli dla kogoś to jest jakaś różnica, no i co, i w sumie jak na razie się nic nie dzieje, ale daj znać, że Generalnie. Zaczęłam też sobie swój szkicownik, bo, bo generalnie no, możecie sobie zobaczyć w tym filmie gdzieś tu e, e, moje poprzednie skaczebek, A teraz skończyłam kolejny szkicownik i zaczynam nowy. Na razie jest taki czarny, ale już mam plan na tytuł, więc jeszcze zobaczymy. Dedykacja i, i narysowałam wzór, z którego się wszyscy śmieją, ale ja uważam, że to jest super. To jest nie jest jakiś wygórowany wzór, e, ale yes. I... To jest. I. Ma sens, Klara, bo to jest logika! No w sensie ma to sens, ale nie musisz tego pisać żeby... Ale ja miałam ochotę napisać, Klara, bo to był jakiś problem Więc tak, to jest wzór na bagaż Że jeśli bagaż nie jest mój i Klary, czyli mojej siostry Mogę, Klarę cię nazwać Klarą? Tak e, To jest mojej mamy lub mojego taty No i analogicznie, jeśli bagaż nie jest mojej mamy i mojego taty To jest, mój, e, to jest mojej siostry lub mój No, bardzo inteligentne, w sensie nie wiem. Rozumiem, że cała ludzkość nie miała potrzeby, żeby coś takiego pisać, ale ja tak, więc to zrobiłam. No i trudno. Eee, więc tak, teraz pewnie gdzieś pójdziemy sobie, mam nadzieję, że na sok truskawkowy, bo generalnie sok truskawkowy to jest najlepsza rzecz, jaka, w sensie jedna z najlepszych, które mnie w życiu spotkały. Nie rozumiem, dlaczego jest tak bardzo niespopularyzowany w Polsce, ale sobie jak będziecie za granicą gdzieś, ja piłam w Słowenii, no i na Słowacji też jest eee, dostępny, jakby łatwo, to polecam bardzo. Więc liczę na soktor ustawkowy. Yy, grałyśmy sobie z Klarą yy, w Ciuciu -ciu Babkę, ale chyba już Klara nie będziemy, może grać dzisiaj. Jutro sobie znowu zagramy dwie rundy. Zróbcie śmieszna sprawa. Ja podobno się śmiesznie ruszałam, ale ona też. No także to by było na tyle, jeśli chodzi o ten dzień. A jutro jedziemy na deskę. Przyszłam wam powiedzieć tylko na chwilkę, że klip, który zobaczycie ee, w później, e, będzie storytime'em, który myślę, że dla części osób może być triggerujący. Nie ma żadnych jakichś takich drastycznych zdarzeń, ale opowiadam o wypa swoim wypadku. Więc jeśli po prostu będziecie uważać, że to da was za dużo, no to możecie przewinąć do tej minuty i do tej sekundy, a jeśli nie, no to zapraszam was do storytime'a, e, który jest dosyć mocny. Także tak, to tyle i zapraszam do dalszego oglądania. Hejka, witam się z wami w łóżku. Generalnie, jeśli będę brzmiała na trochę nieżywą, to to dlatego, że przeżyłam dzisiaj naprawdę dużo. Także tak, chciałabym zrobić duży story time, w sensie duży, taki trochę mały story time, ale taki mocny myślę. E, już troszeczkę ochłonęłam, więc myślę, że powinnam być w stanie to powiedzieć. E, generalnie byliśmy dzisiaj, nie, możecie sobie zobaczyć w przybytki, jak mniej więcej wygląda warunki. E, generalnie pojechaliśmy na taką e, trasę. To jest trasa, ale nie ratrakowana, więc troszeczkę jak taki freeride, e, no, tylko że nie freeride, bo jest oznaczona jako trasa e, czarna, m, tylko że był lód na niej. E, I jakby, no już. Trzeba było kawałek tego lodu przejechać, żeby coś tam potem sobie ogarnąć, żeby zjechać z tego. No i lód był ogromny i też był bardzo duży jakby, wiecie, stromizna. No i ja jechałam na tylnej krawędzi, ale cały czas się potykałam, leciałam w dół i to bo już to było przerażające. No i mój tata tak mi mówi, że okej, okay, widzę, że się męczysz, no to spróbuj przejść na przednią krawędź, bo ja jechałam na tylnej. No i ja w momencie jakby usiadłam i postaram się zmienić ten krawędź z tylnej na przednią. No i byłam w takiej pozycji, że leżałam na brzuchu. I wtedy puściła mi krawędź, jakby na desce. No i zleciałam chyba z 300 metrów w dół na takiej stromiznie. Eee, I no dosłownie mogłam uciec, mogłam uciec, bo no na takim lodzie nie było żadnej siła no, tarcia, współczynnik tarcia chyba był naprawdę niewielki i po prostu mega, mega dużej prędkości nabrałam zleciałam właśnie chyba 300 metrów w dół i dopiero się zatrzymałam na jakimś jednym drzewie. Na tym drzewie jakby no, wytraciłam trochę prędkość, ale też trochę poleciałam dalej i noga mi weszła z buta. Wyleciała z buta. Czyli to już naprawdę świadczy o tym, że, że by było mocno. A później się zatrzymałam dopiero na drugim drzewie. No i co? I żyję. Żyję, chociaż mogłam umieć, mogłam złamać nogę, ale na szczęście jest tylko mięsień nadciągnięty. Mam bandaż i tak troszeczkę średnio mogę chodzić, ale mam nadzieję, że już może jutro będę mogła pojechać znowu, jeśli nie będę mieć żadnej traumy. Eee, powiem Wam, że nadal jestem tak trochę w szoku, jestem trochę przerażona, no bo jednak ja naprawdę no, byłam w takich momentach, że się bałam w życiu. Byłam na przykład kiedy widziałam jakieś ślady niedźwiedzia, a byłam zupełnie sama. Kiedy, nie wiem, e, jakoś dwa metry ode mnie przebiegły kozice, kiedy zatrzasnąłem się w windzie i bałam się, że się uduszę, ale to było nic w porównaniu do tego, kiedy lecicie. Macie zero kontroli nad tym, co się w ogóle dzieje i po prostu możecie się modlić, żeby to się tylko skończyło. I jeśli jakby. Bo mówi się, że na przykład, jak się jest w takim momencie, to życie wam całe przylatuje przed oczami. Ja nie, to była po prostu czysta panika. Po prostu krzyczałam i, i miałam nadzieję, że to się skończy, jakkolwiek, w jakąkolwiek stronę. No, także ja odpoczywam. Zrobię sobie zaraz może jedzonko, ale zobaczę. Albo pójdę spać, albo będę czytać. Jeszcze nie wiem, no, ale tak. Hmm, znaczy pewnie jakieś trigger warningi, bo to była dosyć mocna historia, przynajmniej i dla mnie. No i co? I pewnie się widzimy jakoś niedługo, jako chłona Boże, moje włosy wyglądają niezbyt dobrze, ale to dlatego, że właśnie wróciłam ze stoku, jest 13.20, no tak, dokładnie 13.20, gdyby nic mi się nie działo, no to prawdopodobnie bym jeździła jeszcze ze 3 godziny, ale no, po w tym wczorajszym wypadku to nadal jeszcze nie doszłam za bardzo do siebie, bok mi trochę boli i tak dalej, no i generalnie miałam taką średnią kontrolę nad tą deską. Ale prawdopodobnie wydaje mi się, że już jutro będę jeździć e, całkowicie w sensie przez cały czas, a przynajmniej przez większość. Tak mi się wydaje, bo już jestem w miarę w formie. E, po prostu chyba te młode ciała tak się w miarę szybko regenerują więc spoko. E, no i co? Teraz się jeszcze trochę ogarnę, pomontuję sobie film, poczytam sobie. Żeby, was, żeby Wam zrobić może kiedyś jakiś update czytelniczy, przydałoby się. E, o, jeszcze się szachów pouczę, bo dzisiaj będę grać w szachy z trzema osobami. Z czego dwie są na pewno lepsze ode mnie, tak mi się przynajmniej wydaje. Jedna jest mniej więcej na moim poziomie, więc może być wycisk. E, więc przynajmniej, żeby, żeby nie było, że się im przygotowałam. E, no i widzimy się później, myślę. Ja wróciłam z dzisiejszej jazdy i w sumie działo się naprawdę dużo, bo też no dużo jeździłam, hmm, chyba, no jest koło 15, po 15, eee, no to dobre 7 godzin, no, ale jestem różowa, dopiero co wróciłam, więc dlatego, eee, i było naprawdę fajnie, w sensie tak, eee, naprawdę fajny czas spędziłam, nic się nie działo traumatycznego, wreszcie, eee, na początku było tak, że sobie zrobiliśmy jakieś rozgrzewkowe jazdy, ale później zrobiła się mgła. Na, na samym szczycie była mgła, ale potem ona też zeszła na dalsze partie gór, e, więc jak się wjeżdżało, no tym bardziej na sam szczyt, później to troszeczkę też malało, aczkolwiek było. E, no to po prostu nic nie było widać. W sensie widoczność, no, tam może była, nie wiem, do 20 metrów, albo mniej, może do 10. Ja się za bardzo nie znam, ale wydaje mi się, że coś takiego. No, i po prostu to było przerażające, no, ale generalnie później no, tam mgła już zmalała. Pojechaliśmy na dużo freeridów. Spoko jechać na wyjazdy właśnie deskowe z rodziną, dlatego że ktoś mnie może nagrywać, i to jest fajne. Więc mam nadzieję, że też zobaczyliście fajnie, fajnych dużo przebitek. Eee, I co tam jeszcze? A teraz pewnie sobie może troszeczkę poczytam, pogadam. Nie wiem, jak właśnie to minie. Na freeridach też całkiem spoko sobie. Na tak też całkiem spoko sobie radziłam. Więc fajnie. No i śnieg był dobry, bo to już nie była taka lodowa skorupa, tylko no, przez to, że dzisiaj też troszeczkę deszcz pada, tak dosłownie na chwilę. To i, i było cieplej, no to to wszystko tak troszkę odmokło. No i można się było przynajmniej tak trochę na tym bawić. Więc fajnie. Fajnie, fajny dzień. Jutro ostatni, pewnie będzie najcięższy. No więc tak. Ja widzicie, troszeczkę dyszę, więc idę odpoczywać. I widzimy się jakoś niedługo. jak możecie zobaczyć, ja już jestem w domu i przyszłam zakończyć tego vloga. No, więc tak, generalnie udało mi się skończyć jedną książkę, bo w sumie dużo jeździłam i dosyć dużo się działo, e, i nie miałam jakoś winy na czytanie, ale cieszę się, że udało mi się przynajmniej to jedno skończyć. Mianowicie, Twitchu. Mam całkiem sporo znaczników, bo bardzo mi się podoba humor w tej książce. E, jest taki lekko ironiczny e, i co po prostu mega do mnie przemówiło, ale zacznijmy od fabuły. Mamy tu przedstawioną historię dwójka chyba tak, dwojga nastolatków. Mamy Pepper, której rodzice stworzyli tak naprawdę od zera takie, taką ogromną sieć fast foodów, która się nazywa Big League Burger. No i Teraz mieszka w Nowym Jorku I generalnie ma dużo swoich problemów Ale chyba w każdej młodzieżówce tak jest Więc już też wam nie chcę jakoś bardzo zdradzać No i mamy też Jacka który, Którego rodzice prowadzą Kanapkarnię w Nowym Jorku No i chodzi do tej samej bardzo wymagającej Takiej bardzo elitarnej szkoły Razem z Pepper Oni się na początku bardzo nie lubią Bo Jack za bardzo tej Pepper Nie rozumie i nie lubi No i wszystko się zaczyna tak naprawdę W momencie kiedy na profilu kanapkarni e, swoich rodziców, Jack oskarża e, to Big League Burger o takie zaplagiatowanie jednego z ich przepisów, no i z tego się wytwarza się taka wojenka, bo e, to Pepper opisuje mu z tej, z tej drugiej strony, z tego profilu Big League Burger e, no i mamy też między innymi taką, taki wątek też takiej, takiej aplikacji, gdzie e, ludzie z tej szkoły Mogli się ze sobą kontaktować, ale anonimowo. E, mamy w sumie też dużo właśnie takich mm, wątków, jeśli chodzi o problemy w rodzinie, i w sumie fajnie ta książka też pokazuje, że warto się komunikować i ja też Wam naprawdę to polecam. E, no i co? Generalnie jest taka bardzo ciepła, wciągająca i też mega podobał mi się motyw takich, takich wypieków, bo. E, nie wiem, nie uważam, żeby to był jakiś bardzo wyeksploatowany motyw, jeśli chodzi o literaturę, a serio mega fajnie to działa i gra. Właśnie humor w tej książce jest bardzo ironiczny, i właśnie taki mega fajny i przyjemny. E, książka też jest bardzo wciągająca i naprawdę miło się to czyta. No więc jeśli macie ochotę na jakąś młodzieżówkę, to myślę, że ta może być fajna. W sensie wydaje mi się, że raczej jego życia nie zmieni, ale może być fajną rozrywką, taką na jeden weekend. Więc tak, ja myślę, że Wam ją mogę polecić. Wątek romantyczny też jest całkiem zgrabnie poprowadzony. W sensie. To jest coś trochę typu enemies to lovers, ale ja na przykład mam ogromny problem z tym wątkiem, bo uważam, że no ciężko coś takiego bardzo zrobić, żeby rzeczywiście miało jakieś ręce i nogi, a tu uważam, że to jako tako wyszło, więc jest ok. No więc tak, wydaje mi się, że o tej książce to wszystko, co chciałam wam powiedzieć. Słuchałam też sobie wczoraj w samochodzie trochę audiobooka Lśnienia. Zostało mi jakoś, no jestem jakoś w jednej trzeciej, tak mi się wydaje, ale powiem wam, że nic się w tej książce nie wydarzyło. W sensie o fabule to ja wam mogę po prostu powiedzieć, że rodzina, w której no coś tam już zgrzyta od bardzo dawna pojechała do hotelu takiego górskiego, żeby pilnować ten hotel na zimę, tylko że no w zimę jest tak, że śnieg to wszystko odcina, więc tak naprawdę całą zimę będą odcięci od świata, ale w sumie to jeszcze nie są, bo jest dopiero jesień. Nie wiem, czy to, co powiedziałam, ma sens, ale ta książka jest po prostu mega nudna, jak na razie, i za bardzo się nic nie dzieje. W sensie, już mamy takie pewne znaki, że hej, coś tu jest nie tak ale nie wiem, jak na razie moim zdaniem nie ma w tym nic wyjątkowego i tak średnio mi się podoba szczerze mówiąc, ale pewnie jak już zaczęłam to dokończę no i w sumie to tyle, już myślę, że nie będę przedłużać, mam nadzieję, że fajnie wam się ten film oglądało dajcie znać w komentarzach co tam u was, czy w ogóle w sumie w tym sezonie jeździliście na nartach, na łyżwach, czy na desce czy, czy to jednak nie wasza domena, no i możecie też dać znać co tam ostatnio czytaliście no i co, muszę dokończyć, montować ten film bo zostało mi tylko właśnie to zakończenie więc ja teraz nagrywam do, do, do dodania. Jeszcze trzeba to będzie wyeksportować, i potem na YouTube'a. Więc mam nadzieję, że się wyrobię na 15. Eee, no. I to w sumie tyle. No i co? Życzę Wam miłego dnia, miłej nocy, albo cokolwiek, eee, i widzimy się niedługo. Pa! pa!